Przed Państwem mecz o pas NXT przeciwko Kevinowi Owensowi i Deanowi Ambrose'owi lub Jonowi Moxleyowi. Przed Państwem czempion, który się wypowie przed swoją walką z Deanem Ambrose'em lub Jonem Moxleyem. Kevin Owens! Powiem tylko jedno. Będę dalszym czempionem NXT i mam wywalone to, co inni mówią, tak? I te... Co do jasnej jasnej? Chwila, chwila, jest muzyka Jona Moxley'ego, ale nie ma Jona Moxley'ego. Chwila, co się dzieje na ringu? O mój Boże! Jon Moxley jest w ringu i czeka na Kevin Owensa. Kevin Owens, nie odwracaj się! Dean Ambrose i Kevin Owens atakują się pięściami raz za razem, ale Dean Ambrose się nie poddaje i atakuje Kevin Owensa głową. To może się niedobrze skończyć. Kevin Owens prawie wyrzucony z ringu i jednak uderzeniem zostaje wyrzucony z ringu. Dean Ambrose nie przestaje atakować i o ring atakuje Kevin Owensa i następny raz. Co on chce zrobić? Wchodzi do góry. To może się źle skończyć dla Kevina Owensa. To może się źle skończyć dla Kevina Owensa. Elbow drop. A to jeszcze nie koniec akcji. Dean Ambrose wchodzi jeszcze raz. Elbow drop. Nie udało się. To ostatni raz Frog Splash. Chwila, chwila, już pin, już pin. Raz, dwa. Jednak nie. To nie koniec tego meczu. Kevin Owens nie szybko straci swój pas NXT. Kevin Owens bierze Deana Ambrose'a i rzuca się z nim o stół.
Pin, to może być koniec. Raz, dwa. Jednak nie. Jednak nie. No nie, no znowu się przeteleportowali. Tylko teraz gdzie? Dostaliśmy informację, że oni są na drugim piętrze i są na drugim piętrze. Dean Ambrose, co ty chcesz zrobić? Dean Ambrose, proszę cię, nie rób tego. Nie rób tego. Dean Ambrose, nie, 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 oh my god. To już może być koniec. To już koniec. Raz, dwa. Nie, jednak nie. Kevin Owens, Stana! To już może być koniec. Sędzia! Raz, dwa. Jednak nie. Dean Ambrose wyautował od Stunner Kevina Owensa. Chwila, co robi Dean Ambrose? Paradigm Shift! To już może być po Kevinie Owensie. Elbow drop! To już musi być koniec. Sędzia! Raz, dwa, trzy. Jednak się stało. Dean Ambrose pokonał Kevina Owensa. Prawda stała się prawdą. Kevin Owens został pokonany i stracił swój pierwszy pas przed następną walką. Dziękuję wam za oglądanie, mam nadzieję, że wam się spodobało. Trzymajcie się i cześć.